Mojego do szkoły zaprowadziłam. Normalnie. Złapałam za rękę i zaciągnęłam. Trochę się zapierał na krawężnikach, ale udało się. Nawet nie do pierwszej, bo w pierwszej już był. Parę lat był pier... Parę lat był w pierwszej. Wiecie Państwo, skalkulowałam sobie to i od razu do trzeciego dałam. Młody, dziarski, w dresie Adidasa czy jakoś tak. Przywitał się, zrobił przewrót w tył i poszedł pokazać nam salę gimnastyczną. Ale też na krótko, nawet nie policzyłam tych patyków na ścianach, a dziewczynom to dech w piersiach zaparło. Higienistkę trzeba było wołać. A wiecie, ja to jestem dobra matka. Dbam o mojego syneczka, żeby nie był gorszy od innych. Wszystko mu już kupiłam. Zeszyt, nawet dwa. Bardzo tanio, bo zapisane.
Miałem siedem lat, gdy usłyszał o mnie świat, założyłem szkolny klub. Kumpel radio zniósł, usłyszałem technoluz i przestałem nagle kuć. Wiatr zbawienia miał, darowano resztę pauz, znów się można było śmiać. A ten szkolny wariat to na się dał i ja też chciałem dać. Ojciec wkurzył się, kazał uczyć noc i dzień, ale mi nie chciało się. Z książek został piór, znałem milion różnych wzór i poznałem każdy wzór.
Opracowania. I co wy wypisujecie? Mariola na przykład. Mickiewicz spotkał wielu ludzi, od których zawsze coś wynosił, a Słowacki był wątów, bo odziedziczył po ojcu płuca. A Magda? Magdo! Reymont za, napis... Reymont za napisanie Chłopów dostał nagrodę w Wedle? A Klaudia się nie śmieje, absolutnie, bo napisała, że Adam Mickiewicz zakocha się w Maryli Rodowicz. A Klaudia? A Karolina? Karolina to przyszła samą siebie. Boryna obudził się martwy, a Jagienka z kopyta ruszyła z Zbyszkiem. No i Ania. Kochanowski tak pożył, że mu się trzy córki urodziły. A to jeszcze lepiej, że hrabia i Tadeusz spotkali się w najprzyjemniejszym miejscu Telimeny. A może ktoś z was teraz pochwali się swoją wiedzą? Karolino, powiedz nam, kiedy używamy dużych liter?
Kiedy mamy słaby wzrok, proszę pani.
Kochana polonistko, ja dla ciebie zrobię wszystko. Chociażbym w męczarniach miała skonać, będę po nocach kuła redutę Ordona.
Ulice były tak wąskie, że nie mogły się w nich zmieścić dwa samochody.
Tatarzy w czasie potopu, żywi i martwi, w popłochu rzucali się do ucieczki, a na polu walki zostało więcej nieboszczyków niż przyszło.
A prawa ręka Hitlera nazywała się Mussolini.
A ja wiem, Egipcjanie balsamowali ludzi, żeby człowiek nie rozchorował się w trumnie.
Przepięknie! Ale i to nie uratuje was od dzisiejszej kartkówki. Dalej, serce składa się z dwóch przedsionków, dwóch komór i miłosierdzia, a kręgosłup jest to chropowata kość sięgająca od góry aż do dołu. Na górnym końcu siedzi głowa, a na drugim ja.
Nie, nie mogę tego słuchać. Tak, tak, a według ciebie małpa to pewnie człowiek, któremu się nie powiodło. To robiliśmy na matematyce. Ja mu na to, że szukaliśmy wspólnego mianownika.
I co tata na to?
Zdziwił się, że przez tyle lat jeszcze go nie znaleźli, bo oni w szkole też go szukali.
Powinnam zrobić? Kto napisał wczoraj, że Archimedes znalazł prawo w wannie, ponieważ go wypychało, co? A kto jest tak bardzo mądry, że twierdzi, iż termometr zbudowany jest ze szklanej rurki, a w środku jest Celsjusz, który wynalazł podziałkę? A kto znowu wypowiedział się wczoraj, że jeżeli ktoś zostanie porażony prądem, trzeba go natychmiast wyciągnąć z kontaktu? I słowa Ani. Powietrze składa się z tlenu, azotu i innych zanieczyszczeń. A Mariola twierdzi, że żeby nalać wodę z czajnika do szklanki, trzeba ją wyprowadzić z równowagi. Ja do was już nie mam siły. Czy wy w końcu zaczniecie się uczyć?
My? Tak! To dla pana tu wzory, H dwa O i S Wtedy kto? No właśnie kto? Kto dowodził wielu racji dzięki chemicznym reakcjom kto? No właśnie kto? Tak bardzo się starałem, by pan teraz pytał mnie. Nad chemią wciąż siedziałem, czemu pan znowu mówi źle?
Kopernik badał ciała niebieskie, ale inne go też interesu- interesowały. A potem, że złom jest najcenniejszym bogactwem Polski, no i pałac.
Musiałeś chyba powiedzieć coś nie tak. Trzeba było tak jak ja, zawsze szczerze. Kiedy pan z geografii mnie wczoraj spytał, gdzie leży Kuba, to mu odpowiedziałam: w domu, proszę pana, ma grypę.
Będzie z ciebie człowiek.
A mój anglista jest filozofem. Stale powtarza, wiem, że nic nie wiesz.
Moja informatyczka to jak rentgen. Słyszę o niej codziennie. Widzę, że masz w głowie pustkę.
To nic jeszcze. Mój katecheta jest prorokiem. Dziś powiedział i znów dostaniesz jedynkę. I dostałam.
Dziękujemy gorąco pracownikom administracji i obsługi za to, że troszczą się o to, by w szkole było dobrze, czysto i bezpiecznie i by nikt ze szkolnej stołówki nie wychodził głodny.
Dziękujemy, bo to dzięki Wam nasza szkoła na całe życie pozostanie w naszych sercach.